Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Wojny Klonów i Filneq. Tak, słuchajcie widzowie, w poprzednim odcinku udało się, no, skończyć w tej grze całą grę swobodną. Już na, praktycznie na każdym poziomie mamy zdobyte wszystkie mini zestawy, mamy też wszędzie prawdziwego Jedi, więc i jeden z moich widzów w komentarzach powiedział: ej, to znaczy, że teraz będzie już jakaś nowa seria, to już koniec jest? Nie widzowie, jeszcze nowej serii nie będę robić, no bo jak widzicie mamy dopiero siedemdziesiąt cztery przecinek jeden procent. I jaki mam plan na ten odcinek? Słuchajcie, jak widzicie w tytule tego odcinka jest napisane Otwarty świat. Więc słuchajcie, na ten odcinek mam następujący plan. Opu-, w dzisiejszym odcinku opuścimy sobie już niewidzialną rękę, wrac-, wracamy na republikański niszczyciel. A przy okazji jeszcze sobie dodatek razy dwa włączę i tak. Mam w planach po pierwsze zdobyć czerwony klocek dodatek razy cztery, bo niestety tylko na dodatek razy cztery nas obecnie stać. Po drugie, mam zamiar także kupić dwie postacie, które się na Venatorze znajdują. A także mam zacząć no, tego. Zacząć robić misje kosmiczne. Co to takiego? Już się za chwilę dowiecie, tylko wezmę sobie właśnie jakiś tych dobre postacie. Biorę sobie droida Semba, Sempa. Sorry, jąkam się. I jedziemy. A czy lecimy? Wow. Ale Coruscant wygląda pięknie. Niewiarygodne, naprawdę. Dobra widzowie, słuchajcie, lecimy. Czemu ja to tutaj robię? Dobra, więc wracamy się na naszego tutaj Venatora. Ej, halo. Chcę tam wejść. O, okej. I wróciliśmy, dom, słodki dom.
Do miejsca, w którym zaczęliśmy też tą serię, czy tej, tej serii. A wiecie, o co mi chodzi. A. Niszczyciel. Gwiezdny Niszczyciel Republiki. Dawno mnie tu już nie było, co nie? No. Dobra, widzowie, słuchajcie. Tak. E, poszukajmy zatem tych postaci może najpierw. Jeżeli z tego co wiem, to tu... O, proszę bardzo. Komando Senatu. Kupuj. Pięknie. Udało się. Więc znajdźmy jeszcze tego droida. No i tak, widzę, pamiętam. Ale mi się teraz nostalgia zrobiła. Zdecydowanie za długo byłem e, na niewidzialnej ręce. Tutaj. Po prostu nostalgia. Straszne. Okej. W tym pomieszczeniu powinien być ten droid dziewczyna. Luxury droid. Nie wiem, jak to na język polski tłumaczyć. Możecie napisać. O! Proszę bardzo. Jej, udało się. Więc widzowie, jeśli chodzi o postacie, które możemy tak znaleźć, tak wiecie, swobodnie ganiając sobie po świecie, to byłoby na tyle generalnie. Następne postacie są albo w celach, albo z mini zestawów. A teraz, moi drodzy, idziemy po dodatek razy cztery i zrobimy misje kosmiczne. Dobra. Okej, tutaj są zbrodniarze wojenni Konfederacji Niezależnych Systemów, trzymani w republikańskich loka-, lochach na niszczycielu. Widzowie, obiecuję wam, gdy zdobędziemy wszystkich tych łobuzów, tych zbrodniarzy zamkniemy, to zrobimy wielką, potężną ucieczkę z paki! Okej. To jest rzecz, która nam się odblokuje po zdobyciu wszystkich złotych klocków. No, mamy osiemdziesiąt dwa na sto trzydzieści, więc trochę jeszcze przygód nam tutaj zostało. No a w ogóle widzowie, także tutaj są także wszystkie takie te, wiecie. Jak spotykaliśmy w misjach, głównie tych strategicznych, e, różne właśnie te pojazdy, które z Gwiezdnymi Wojnami nie mają w ogóle nic wspólnego, to potem możemy, możemy nimi tutaj jeździć. Się też właśnie liczy do stu procent. Dobra widzowie, tam mamy dodatek razy cztery. Więc tak, weźmy sobie ten śmietnik. Okej.
Okej, tu nic nie było. W ogóle ja to robiłem? Nie, ja tego nie robiłem na pewno. Dobra. Okej. Albo robiłem, tylko po prostu sobie tego klocka nie kupiłem. Dobra, dodatek razy cztery, widzowie, dwa miliony, mamy dziewięć, teraz mamy siedem, kupione. Włączamy ten dodatek i mamy dodatek razy osiem. Więc jesteś, jesteśmy naprawdę, że tak powiem, wykokszeni, ponieważ widzowie, dodatek razy dwa pomaga wam oczywiście, ale nie, ale jak już macie dodatek razy osiem, to wtedy już nikt nie może was pokonać. Okej, widzowie. Zatem zrobiliśmy już, zrobiliśmy już te dwie mniejsze rzeczy w tym odcinku, które miałem, więc teraz porobimy sobie tę misję kosmiczną. I zaraz wam pokażę, co to takiego jest. Tylko pier-, po pierwsze primo musimy sobie pójść na, do hangaru, czyli do miejsca, z którego wróciliśmy. Nie będziemy się na niewidzialną rękę wracać jeszcze, ale myślę, że jeszcze tam wrócimy, rzecz jasna. Póki co zostajmy sobie tutaj, bo naprawdę ta nostalgia widzę. Tak, gdy nagrywałem z tej gry filmiki jeszcze z kampanii, w sensie z trybu fabularnego to się nazywa w grach Lego. Dobrze. Mam tutaj dużo pojazdów do kupna, ale ja wam polecam, widzowie, nie szaleć z pieniędzmi w grach Lego. Lepiej sobie trochę pokupować, e, postaci tańszych, dodatek, a potem zbierać na, na mnożniki pieniędzy. Bo kiedyś w Lego Batmanie dwa miałem coś takiego, że wydałem tyle kasy, że po prostu chodząc po Gotham po prostu nic nie mogłem zrobić, byłem bezsilny. Dobra widzowie, oto na czym polegają misje kosmiczne, więc tak. Musimy sobie znaleźć takie coś, widzicie? I tak. Teraz trzeba rozwalić sobie coś takiego. I mamy teraz misję, żeby w wyznaczonym okresie czasu zniszczyć jak największą ilość rzeczy.
Znaczy no, zebrać jak największą po prostu ilość pieniążków, zanim czas się skończy. Tak to polega, za to, dos-, za to dostajemy złote klocki. No, do pieniędzy to się nam niestety nie liczy. Czy ale jeżeli dobrze wiem, to tyle nam czasu zostanie, to tyle też dostaniemy pieniędzy. A szkoda, bo widzicie, jakie tutaj nam fioletowe monetki ładne lecą. O, widzicie? Misja kosmiczna ukończona. No i dostaliśmy trochę, bo trochę, ale mamy pieniądze i złoty klocek. I tym sposobem mamy już osiemdziesiąt trzy złote klocki. Tak to wygląda, widzowie. Mm, właśnie i tak wygląda po prostu otwarty świat w tej grze. Wiecie, to jest gra z dwa tysiące jedenastego roku. Więc tutaj otwarty świat jest bardzo ograniczony. To nie jest jak na przykład LEGO Star Wars w Przebudzeniu Mocy, takie questy i tak dalej. Tutaj jedyne co można robić, to kupować postacie, czerwone klocki kupować i właśnie robić te. No. Okej, czekajcie, widzowie, nie. O. Zmiana systemu. I widzowie, jesteśmy teraz na Coruscant. Dlaczego Coruscant jest pod kontrolą separatystów? To nie ma sensu. I na przykład możemy teraz sobie wybrać na przykład Martwy Księżyc Antar i wybrać, że tam chcemy sobie polecieć. No i właśnie. Już wam to zresztą chyba pokazywałem w jednych z pierwszych odcinków tej serii. No i teraz lecimy do super. Tutaj to niestety nie wygląda tak spektakularnie. E, ile jest planet? Czyli szesnaście. Mam w planach, że po prostu podzielę tę misję na pół. W ogóle weźmy sobie klona pilota. Wow. Okej, widzowie, czekajcie. Musimy sobie zmienić statek, bo jednak ten republikański statek tutaj się nie sprawdzi. Potrzebujemy innego. E, nie to. Tylko musimy sobie podejść. O. Właśnie ten. Mam w planach podzielić tę misję na pół, czyli w tym odcinku zrobimy sobie osiem tych misji. Na razie zrobiłem jedną, więc sobie siedem. A w ogóle widzowie, rację, zapomniałem. Piszcie pytania do Q and A, bo chcę zebrać dziesięć, a na razie mam e, jedno. Więc piszcie, piszcie, ale spokojnie, bo zrobię to Q and A na taką okazję, jaka będzie da. Dobra widzowie, teraz musimy sobie rozwalać rzeczy. I tym razem będziemy musieli...
Stwory niszczyć. Latające, to, to jedno wiecie, z tych gwiezdnowojennych żyjątek, które ma po prostu wywalone, może sobie latać w próżni. I tak go natura ukształtowała. Jest fajnie. Fajny w ogóle temat, takie smoki po prostu. One są bardzo kasodajne, jak ja to mówię. No i proszę bardzo, kolejna misja ukończona, kolejne pieniądze. Nasze konto wlatują. Tymi misjami kosmicznymi może co prawda nie uda nam się zarobić jakoś strasznie dużo pieniędzy, pomimo iż mamy ten dodatek razy osiem, ale jednak widzowie, szybko się za to zdobywa złote klocki. I pięknie. Mamy już trzy czwarte gry zrobione. No i teraz teleportnijmy się na Wasek. Czy teleportnijmy się? Wybierzmy się w podróż na Wasek, bo to nie jest teleportacja, to jest lot nadprzestrzenny. Okej. Okay. No, taki dzisiaj luźny, spokojny odcinek. Bierzmy sobie znowu nasz statek. Może się przydać. I polecieć. Okej, co tutaj będę musiał robić? Okej, chyba po prostu to nic wielkiego, po prostu rozwalać te jakieś szczątki wraków. A nie, muszę rozwalać te statki separatystów, te myśliwce Straży Grievousa, też może być. Pewnie się pytacie widzowie, dlaczego ja właśnie tak przestrzegam jakim statkiem, może tak, no, jeśli, jeśli chodzi o aerodynamiki, posłuchajcie widzowie, bo jak wiecie, statki w tej grze mają różne zdolności i te zdolności e, po prostu musimy wykorzystywać. Na przykład może być misja, w której trzeba niszczyć meteoryty, które mogą zniszczyć tylko statki separatystów. W ogóle bardzo mi się podoba, widzowie, że w tej grze właśnie w ogóle podoba mi się Jest to, że powiecie, bo w LEGO Star Wars The Complete Saga statki jedynie jaką miał umiejętność, na przykład bombowiec miał więcej bomb, a myśliwiec tutaj mógł wchodzić w te specjalne e, no, strefy dla myśliwców tutaj. A tutaj je, zarówno mamy statki separatystów mogą zniszczyć to, można zniszczyć srebrne, złote obiekty. Są także te... Po co ja w postaciach jestem? Okej, to chyba... No tak, to była trzecia misja. Okej, no to może teraz Księżyc Rishi. Po prostu tu jest masa tych umiejętności. Żałuję, że w LEGO Star Wars Przebudzeniu Mocy statki nie mają umiejętności w ogóle. Zobaczymy, co przyniesie Skywalker Saga. Ale szczerze wam powiem, że chyba jeśli chodzi o latanie statkami... O, widzicie, teraz potrzebujemy statku, który potrafi niszczyć złote obiekty LEGO. Ten film robię, wiecie, tak widzowie, bez żadnego zbędnego... Jeśli chodzi o te misje kosmiczne, to szczerze wam powiem, nie przygotowałem się zbytnio do tego filmu, więc właśnie nie wiem, jakiego statku potrzebujemy do czego. Jeśli to na jaką planetę jest jakiś statek najbardziej odpowiedni. Po prostu. Tu zobacz, chciałem zobaczyć jedynie, gdzie jest ten czerwony klocek. I te dwie postacie, żeby móc je zdobyć. Rozumiecie, co nie? No dobra. Może być trudno z tymi gałganami. Okej, dobra chwila, bo mnie zestrzelą, bo mnie... Ja pamiętam, że się strasznie długo z tym szaniłem na poprzednim save'ie. Wiecie, to nie jest jak już wcześniej, że po prostu trzeba strzelać, teraz trzeba... No.
Kurde no. Boję się, że mogę przegrać tę misję. One za szybko latają po prostu. Jezu, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ja denerwuję ta misja. Super, trzeba upolować trzy te. Trzeba, czy ja upolowałem dopiero trzy, a trzeba dziesięć takich polować, o Boże. Nie, widzę, to ja już nie mam szans. Dobra, tam i tak mi się już czas skończy, to wyjdzie. Zacznijmy od nowa zatem. Trudno. Dalej, dalej. Kurde no.
Ach, denerwuje mnie to, widzowie. Bo wiecie, zawsze, żeby zniszczyć złoty obiekt Lego, to potrzeba do tego trochę czasu. Ale jest skrzynka w poziomie, którą po prostu trzeba rozwalić. To jest łatwo, a wiecie co, widzowie, nie. Nie będę się z tym chrzanił, zrobię to kiedy indziej. Zrobię jakąś teraz inną misję kosmiczną. Bo to mnie denerwuje strasznie. A tylko czas stracę. Dobra. Okej. Pójdźmy sobie, polećmy na Nało. Może tym razem. Wiecie co, widzowie? Może zrobimy sobie tym razem te cztery misje, a jutro zrobimy więcej. No to przecież i tak już nie ma tego mojego systemu. Poniedziałek, wtorek, środa Minecraft, czwartek, piątek, sobota Lego. Nie muszę się tego trzymać. I super, dowiedziałem się. Okej, dobra. Przynajmniej te meteoryty nie będą ode mnie uciekać i potrzebuję tu po prostu torped protonowych. Byleby mi się udało przed feriami skończyć tę grę. Bo wiecie. No bo wiecie, co się stało we wrześniu dwa tysiące dwudziestego. Zniknąłem z YouTube'a przed szkołę. Przez szkołę. A wiecie, w tym roku będę mieć, no, egzamin ósmoklasisty, więc no, na regularne filmy Raczej nie oczekujcie, jak będzie szkoła. Dobra. Trzeba rozwalać te rzeczy, tak czy co? No. Wow. O, jeszcze takie rzeczy budują tutaj. Tam to ta misja jest akurat fajna. Bo prosta. I szybka. I na tej misji sobie zakończymy. Myślę. No i pięknie udało się. No i już mamy osiem milionów kasy. No i złoty klocek kolejny. osiemdziesiąt sześć klocków. Fajnie, dobra widzowie. Żeby odcinek nie trwał trzydzieści minut, bo ja nie lubię, jak odcinki trwają ponad trzydzieści minut, to nie będę przedłużać. Odcinek uważam za udany. Zdobyliśmy nowe postacie, nowy dodatek, przez co będzie nam kasa leciała coraz szybciej. No i dobra widzowie, no i także zaczęliśmy robić misje kosmiczne, więc dobra, w następnym odcinku będziemy to oczywiście kontynuować. Zatem dobra widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc na tym będę kończyć ten odcinek. Jeśli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia jutro i niech moc będzie z wami. No i zadawajcie pytania do Q and A, które kiedyś zrobię. Okej, cześć!